Witam w odcinku 166. W dniu dzisiejszym kończę naprawę Xboxa Classica. Jak widać, przyszły kondensatory, takie trochę nietypowe w kształcie, wyglądają bardziej jak baterie, ale to są kondensatory, pojemność 1 farada, więc bardzo dużo. Specjalnie kupione do właśnie tych konsol, do Xboxów. Jeden będzie do konsoli, którą robię, którą tutaj widzicie. Drugi będzie do konsoli mojej, w której w ogóle nie mam kondensatora. Został po prostu wylutowany, żeby nie śmiecił na płycie. I w tej chwili właśnie przystępuję już do montażu. Mamy tutaj wylutowany. Pokażę, gdzie był. Widać, jest puste miejsce po kondensatorze w dolnej części, pomiędzy kondensatorem tym największym i trzema innymi małymi. Tam go trzeba będzie wlutować. Roboty za dużo nie ma. Po prostu włożyć troszeczkę mało miejsca, bo on nie jest dostosowany akurat do tej lokalizacji, jeżeli chodzi o gabaryty. Ale myślę, nie będzie większego problemu z tym. Trochę topniku. Nie jakiegoś specjalnego RF800, zwykły flux. Później się go zmyje. Lutownicę, tą kolbę, którą ostatnio pokazywałem, którą kupiłem, już mam rozgrzaną. Weźmiemy sobie kawałek cyny i podlutujemy to. Dobra, powinno być. Tak jak mówiłem, roboty dużo nie ma przy tym. Końcówki skrócić. Izopropanol, szczoteczka i zasadniczo cała robota skończona. Tak to się prezentuje. Kondensator wlutowany. I teraz powinien zegar pokazywać po włączeniu konsoli właściwą godzinę. Tu jak widać leży sobie alcik z Amigi wąski, ponieważ w ostatnim czasie Wędzin przesłał mi szerokiego do klawiatury, której mi brakowało właśnie szerokiego alta. Jakby ktoś potrzebował wąskiego, to chętnie oddam.
Gratis, za darmo. Jakby ktoś potrzebował wąskiego alta. Tu jak widać, jak mówiłem, mam drugi kondensator. Ten będzie zamontowany w mojej konsoli, której na co dzień używam. Rzadko, bo rzadko, bo jeśli nawet chciałbym na każdej konsoli zagrać chwilę, to nazbierałoby się tego czasu sporo, jakbym miał na wszystkich grać na raz. Także teraz schowamy sobie to do budy, do obudowy. Zmontujemy całość. Tu mamy obudowę. Zaraz sobie przyniosę śrubki. Najpierw przykręcimy płytę. Odpowiedni śrubokręt już mam, Torxa. Proszę bardzo. W pierwszej kolejności trzeba od tyłu włożyć płytę do portów. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. I będziemy testować za niedługo, czy to działa, czy to nie działa. Komplet śrubek do przykręcenia płyty głównej. Tych śrubek jest dość sporo. Niestety końcówka jest niemagnetyczna, więc będzie wylatywać pewnie. Będą problemy z montażem. Jedną już mamy. Jest tych śrubek sporo, tak jak mówiłem. Może tu sobie kabelek od wentylatora przypnijmy zawczasu. Tak przy kamerze niewygodnie, bo wiadomo, dostęp utrudniony. Żeby nie zawadzać kamerze. Ciach. Tutaj od przycisków, od portów joysticka i padów. Tutaj docisnąć. Tu mamy wtyczkę zasilającą z zasilacza, praktycznie taka jak ATX-owa. Dobrze jest sobie najpierw umieścić śrubki w odpowiednich otworkach, później dokręcać. Będzie troszkę łatwiej. Na pewno tutaj dwie. Chyba będę musiał się posiłkować pensetą, bo uparcie nie chce współpracować.
Tak. Kolejna od portu wideo. Śrubka. Tu już powinno pójść lekko. Tu jeszcze sobie nie podłączyliśmy. Ciach. Kolejne porty padów. Kolejna śrubka. Tu jedna. Tu jedna. I ostatnia przy wentylatorze. To może być problem, bo tam jest ciężko dojść. No i teraz tylko kręcić. Mogę sobie już usiąść. Podociągać wszystkie śrubki. Gdzieś jeszcze nie dokręcona, tu jeszcze nie dokręcona. Tak, żeby nam później nic nie latało w konsoli. Kolejnym krokiem będzie montaż napędu płyt. Podpinamy pod płytę główną, złącze zasilania. Tak. Montujemy na miejsce. Trzeba to zrobić w miarę dokładnie, tak żeby siadło. Kolejny krok, dysk twardy. W tym wypadku wymieniony. W tej konsoli teraz w tym momencie jest dysk 250 giga, tak jak mówiłem. Tutaj trzeba sobie poustawiać ładnie kabelki, żeby nie zawadzały. Złącze zasilania Molex podpinamy do dysku. O ile się uda, bo opornie to idzie, jak widać. Taśmę od dysku.
Też na czuja. I zostało nam przykręcić kilka śrubek. Tak się można posiłkować drugim śrubokrętem, który ma końcówkę magnetyczną. Umieścić sobie po prostu śrubkę przy pomocy takiego drugiego śrubokrętu na miejscu. O, akurat ten nie będę chciał trzymać, teraz to mały jest. A drugim śrubokrętem właściwym dokręcić. I z tego co pamiętam, to trzecia śrubka była tutaj. <coughs> I zasadniczo mamy złożone. Pozostało założyć górną część obudowy. 6 długich śrub od spodu, 4 pod gumowymi podstawkami, dwie na środku. I teraz z wyczuciem, żeby nie zerwać gwintu, piąta i szósta. I zasadniczo konsolę mamy zrobioną. Pozostało wziąć klej jakiś, czy to super glue, czy butapren, podkleić nóżki, żeby się nie odklejały. Ale w zasadzie to konsola na nich stoi, więc będzie dociskać, więc nawet nie trzeba tego robić.
I takim oto sposobem. O, coś nie spasowało nam się coś. Niestety musimy jeszcze konsolę rozkręcić, bo coś nie weszło na miejsce. Jak to mówią, coś nie pykło. Chyba coś źle poskładaliśmy. Górna część obudowy nam się nie spasowała, nie wiem czemu. Coś tutaj odstaje najwidoczniej. Tylko nie wiem czemu. Teoretycznie wszystko jest dobrze na miejscu. Może tył naprzód założyłem. Nie, no dobrze jest. Tutaj jest napęd, tu musi tak wejść. A tu coś. Odgięło nam się kawałek ekranu. Teraz już powinno być dobrze. O! Teraz skoczyło tak jak powinno. Więc jeszcze raz. 3, 4, 5 i 6. Wkrętak i jedziemy.
I teraz widać, że wszystko jest spasowane, wszystko działa tak powinno. Więc Xbox w najbliższym czasie, po niedzieli, pojedzie do nowego właściciela. Wiadomo, kto jest nowym właścicielem, kto będzie właściwie. Jeszcze nie jest, jeszcze nie dostał. Ale mam nadzieję, że będzie cieszyć. Konsola zrobiona, gotowa do wysyłki. Jak tylko przyjdzie termin na wysyłkę, to wysyłamy. A w międzyczasie, w oczekiwaniu na kondensatory, zająłem się inną sprawą, ponieważ Bakserek wysłał mi swojego PS2, w którym laser nie czytał, ponieważ miałem na stanie w domu 2, 4, w sumie 5 konsol PS2 FAT, łącznie z tą od Bakserka, więc udało się z części pozyskanych Bakserkowi konsolę naprawić. Konsola już wróciła do Bakserka. A tu jak widać jedna konsola, oczywiście z dyskiem twardym. W tym wypadku jest to chyba, jak się nie mylę, 500 giga. Druga konsola, ta akurat z dyskiem 1 tera, z kartą pamięci, z pendrive'em. To jest akurat egzemplarz, którego używam na co dzień. Tu mam dysk 1 terabajtowy. Nie będę musiał chyba tłumaczyć po co. A ta konsola została naprawiona jako druga. Jako trzecią naprawiłem tą, którą przed chwilą swoją pokazywałem, bo też coś nie chciała czytać płyt. Okazało się, że był tylko brudny laser na szczęście. Gdzieś czasem z płyt się dostają jakieś brudy i na głowicę lasera wlatuje, przez co przestaje laser czytać. Ta konsola jest zrobiona, czekam tylko na kartę pamięci, na której zamontuję FreeMacBoota, tak żeby można było odtwarzać gry z dysku twardego. Jakby ktoś był zainteresowany kupnem, to proszę pisać. Jeżeli się nie znajdzie chętny tutaj, zostanie wystawiona albo to na OLX, albo na Allegro. Konsola w pełni sprawna, wszystko działa. Jedyne co trzeba będzie sobie załatwić, to pada, bo nie mam padów. Z padami akurat jest problem. Do PS2 ciężko dostać sprawnego. Do tego mam jeszcze dwie konsole PS2 FAT, które są do zrobienia. Na razie nie mam czasu, bo siedzę z trójką chorych dzieci w domu, więc czasu za wiele nie ma.
Tu mam jeszcze swoją slimkę, również działającą. I drugą slimkę, której brakuje przycisku, więc trzeba będzie przycisk dokupić. I spróbujemy ją też ożywić. Być może jest działająca, tylko po prostu przycisku brakuje. Zobaczymy, chociaż nie, tu nie ma nawet lasera. Więc ta na pewno nie będzie działać. Ewentualnie być może z pendrive'a coś się da odpalić. Także w dniu wczorajszym 3 konsole PS2 naprawiłem. Udało się. Dobry dzień. A co dzisiaj? A dzisiaj już mi się nie chce. Dzisiaj już zrobiłem Xboxa, wymieniłem. I tak jak mówiłem, w przyszłym tygodniu pojedzie do nowego właściciela. Także jakby ktoś był chętny na PS2 z dyskiem twardym 500 giga, to proszę pisać do mnie pod komentarzy, pod filmem w opisie będzie jak zawsze adres mailowy do mnie. I jakby ktoś potrzebował alta wąskiego do Amigi, to oddam za darmo. Za dzisiaj dzięki i do usłyszenia w kolejnym odcinku.